W Kaliszu i okolicach trwają siódme międzynarodowe manewry ratowniczo-taktyczne Tactical Prison Rescue dwa tysiące dwadzieścia dwa. Biorą w nich udział funkcjonariusze Policji, Służby Więziennej, C B A, C B S P, Służby Ochrony Państwa, Straży Granicznej, a także jednostki Wojska Polskiego.
Cel manewrów to wypracowanie wspólnych procedur ratownictwa, czyli jednostek specjalnych systemem ratownictwa medycznego. W tych manewrach międzynarodowych, siódmych już ratowniczo-taktycznych, pod kryptonimem Tactical Prison Rescue biorą udział funkcjonariusze grup specjalnych, czyli ci, którzy dbają o nasze bezpieczeństwo w takim systemie dosyć szybkim, szybko reagują, no i rozwiązują najtrudniejsze problemy. Ale przy takich właśnie rozwiązywaniu problemów często dochodzi do urazów, często dochodzi do kontuzji, a nie nieraz zdarzyło się, że było trzeba ratować życie nie tylko kolegów z grupy, ale również i osobie, wobec której te czynności były podejmowane.
Poczucie bezpieczeństwa obywateli, Polaków jest bardzo ważne dla obozu władzy, bo każdy z nas chce żyć w bezpiecznym mieście, w bezpiecznym kraju, a tego typu inicjatywy jak te manewry taktyczne pokazują, że jest grupa osób, podmiotów, które to strony pracują nad tym, żeby jeszcze to bezpieczeństwo poprawić, polepszyć, poprzez chociażby koordynację służb działań w tym wydarzeniu, które się będzie odbywać w Kaliszu w ciągu najbliższych kilku dni, służb różnych, tak, bo pogotowie ratownictwo medyczne, służba więzienna, policja, straż pożarna, no i też oczywiście służby z zagranicy. To pokazuje, że w dzisiejszych trudnych czasach budujemy poczucie tego bezpieczeństwa.
Nie zabrakło także grup specjalnych z zagranicy. Ćwiczenia odbywają się między innymi na terenie byłego zakładu karnego przy ulicy Łódzkiej w Kaliszu.
To bardzo porządna i, i ważna impreza. My się przede wszystkim cieszymy z tego, że ten obiekt, który do tej pory był nieużytkowany, dzięki Wyższej Szkole Wymiaru Sprawiedliwości, dzięki działalności pana generała ożył, służy mieszkańcom, służy służbom do tego celu, do którego został stworzony.
Niezwykle ważne dla działań taktycznych jest ratownictwo pola walki. Jego elementy także będą obecne podczas prowadzonych manewrów.
Ratownictwo pola walki jest elementem strategicznym, ponieważ bez zabezpieczenia medycznego nie jesteśmy w stanie, że tak powiem, dobrze skoordynować tych działań początkowych, tak? Ponieważ panowie, którzy wchodzą, wykonują swoje zadanie, zlecone zadanie, swoją misję, muszą mieć zaplecze medyczne z tyłu. Dlaczego? Ponieważ wymiana ognia bądź improwizowane, improwizowane warunki, te e, ładunki wybuchowe, które mogą być wszędzie porozstawiane, tak? E, Mówimy tutaj o sytuacji hipotetycznej. Się okazuje, że tak nie, nie, nie do końca, ponieważ mówię, sytuacja zbrojna na Ukrainie powoduje to, że takie sytuacje mają prawa mieć miejsce.
dwudziestego piątego maja przewidziano również coś dla młodzieży. Zorganizowany zostanie Dzień Edukacji dla Bezpieczeństwa w hali widowiskowo-sportowej Arena w Kaliszu.
Tam będą między innymi trzy krótkie wykłady dotyczące bezpieczeństwa, będą stoiska z różnymi właśnie nowinkami, ale chyba co najważniejsze, na co serdecznie zapraszamy młodzież i cywili, no to pokaz grup specjalnych, więc zapraszamy w środę o godzinie dziewiątej do hali Arena. Pozostałe dni to już mocne manewry, działanie grup e, tych, które do nas przyjechały. E, Nie śpią praktycznie przez dwie noce, działają przez trzy dni, nie znają zadań, które przed nimi czekają i mm, tak stwierdziliśmy, że najlepiej nauczy się funkcjonariusz, który działa, który działa zgodnie oczywiście z procedurami i z przepisami, ale nie wie, co może go czekać.
Prowadzone ćwiczenia są niezwykle ważnym elementem dydaktycznym dla studentów.
Obszar dydaktyczny jest dla nas kluczowy, ten naukowy tak, ale, ale dydaktyczny jak najbardziej. Nasi studenci to przyszli kandydaci na oficerów służby więziennej, ale też studenci cywilni. Ważne, żeby zwłaszcza ci mundurowi tutaj w kampusie mundurowym zdobywali te kompetencje, oglądali też funkcjonowanie i brali udział w tego typu manewrach, żeby zapoznać się z funkcjonowaniem innych formacji, z systemem ratownictwa, żeby poczuli się ważnym elementem systemu bezpieczeństwa państwa i przez to jeszcze bardziej rozumieli potrzebę intensywnego kształcenia, przygotowywania się i realizowania tych wszystkich zajęć dydaktycznych, które też mają w ramach programu studiów, także w tym obiekcie, w którym jesteśmy.
Manewry potrwają do piątku dwudziestego siódmego maja.